Wszystkie konie są już w maszynie i ruszyły. Dobrze przyjął start Eris Alnat, a teraz na czoło wysunął się Fuzjon. Fuzjon, Sadiq, Eris Alnat, Celius, Via Verdi Kossack, ostatnia jest Quixley. Stawka mocno rozciągnięta. Fuzjon przed Sadikiem, dalej Eris Alnat i pozostałe konie. Ostatnia galopuje Quixley. A teraz do Fuzjona mocno zbliżył się Sadiq. Fuzjon, Sadiq, potem niewielki odstęp Eris Alnat, Celius, Via Verdi Kossack i ostatnia wciąż Quixley. 1200 metrów do celownika, wciąż Fuzjon na czele. Sadiq tuż za nim, dalej Eris Alnat. Poprawiła Quixley, jest piąta, tuż za Celiusem. Ostatni w tej chwili jest Via Verdi Kossack. Konie wchodzą w zakręt, prowadzi wciąż Fuzjon. Fuzjon, Sadiq, Eris Alnat. O, Eris Alnat przesuwa się do przodu, za chwilę obejmie prowadzenie. Eris Alnat, drugi jest Fuzjon, trzeci Sadiq. W ślad za Eris Alnat ruszył się także Sadiq i ruszył się także Celius. Fuzjon bliżej kanatu. I na prostą wyprowadza konie Eris Alnat. Eris Alnat, drugi Sadiq, Eris Alnat, Sadiq. Polem rozpędza się Via Verdi Kossack, ładnie galopuje także Celius. Eris Alnat, Sadiq, Eris Alnat, Sadiq. Teraz Sadiq już jest pierwszy.
Dawaj Via Verdi.
Sadiq i polem Via Verdi Kossack.
Dawaj Via Verdi.
Via Verdi Kossack atakuje Sadiqa. I skutecznie, bo ma w tej chwili przewagę. I za chwilę celownik. Via Verdi Kossack, Sadiq, Eris Alnat, czwarty jest Celius. Dalej Fuzjon, ostatnia Quixley.